Dobra, hej. Ruszamy z następną misją. Spróbujemy coś zadziałać w dalszej części gry. Co do tego, jak często będą się te filmiki pojawiały, mam nadzieję, że będzie to przynajmniej jeden materiał dziennie. Jako że wiem, że trochę zaniedbałem kanał i jest mi z tego powodu niezmiernie przykro, mam świadomość tego, że jako osoba, która jednak trochę widzów zdobyła, powinienem nie olewać ich i co jakiś czas jednak coś wrzucać. Jestem niezmiernie ciekawy, jak będą wyglądały nowe umiejętności nie Mercer, tylko Halera, ponieważ do tej pory zdobyłem jedynie szpony. Do tego już są ulepszone na poziom drugi. Nie wiem, na ile te poziomy mają takie jakby rację bytu. Mam nadzieję, że jest to jakieś faktyczne udoskonalenie. Dobra. A jak już mówiłem, nie będę wam przeszkadzał w trakcie oglądania filmów, ponieważ sam chcę się jakby głębiej wciągnąć w fabułę. Tylko akurat żadnego filmu nie było. Dobra, aha, jednak jest. Dobra. No to już wiadomo, co chcą z nami zrobić. Właśnie, wcześniej był taki jakby motyw, że jakby tak, dobra, chwila. Całe miasto jest podzielone na trzy strefy. Jest strefa czerwona, żółta i zielona. Strefa czerwona, jakby wszystkie strefy są od siebie oddzielone długimi, rozwalonymi mostami, z tego co zdążyłem sprawdzić na mapie. I teraz tak, my jesteśmy obecnie w strefie żółtej. Jest to strefa zagrożenia, ponieważ... Okej, chwila. Tu potrzebujemy zdobyć przebranie. I teraz spróbujmy się przedostać przez skaner ruchu. Git. Okej, teraz mamy ten sheet, który sprawdza... Dobra, mamy też, który sprawdza naszą tożsamość i sprawdźmy teraz, kto obserwuje. Tylko jeden, i dlatego możemy go teraz... Super. Dobra. Tamten sheetik się odezwał. Spróbujmy zatem pożreć jeszcze drugiego.
Okej. No i git. Udało nam się zdobyć ich obu. Ja nie wiem dokładnie, od czego zależy jakby to, jak bardzo wartościowy jest jakiś przeciwnik, bo niektórzy mają nad sobą takie ikonki z mięśniami, niektórzy mają po prostu DNA i nie jestem tak jakby do końca przekonany, jak tak jakby co dają konkretni wrogowie z konkretnymi ikonkami, ale mam nadzieję, że wszystko się wyjaśni na dniach. No też z chęcią zobaczę tak pnączy. Ło, słodziaczek. Dobra. Ale nas czeka zabawa. Dobra. Ło. Ale macho. Czuję się z nim jak z Rambo. Dobra, trzeba będzie... Ło, trzeba się będzie kimś podleczyć. Weźmy sobie następną rakietę. Ła. Ła. Dobra, trzeba by się z kimś skumać, żeby dostać trochę życia. To cały czas ekstra mało. Dobra. I dobrze, dobrze, ekstra. Właśnie, poziom jest oczywiście średni, jak zwykle nie zamierzam się przemęczać na trudnym. Ale jak widzieliście, zginąć nie jest trudno, jeżeli ma się dookoła siebie przeciwników. Oczywiście swojego rozmiaru i swojej kategorii wagowej.
Może dostanę jakieś kolejne udoskonalenie. Jakby broni, ponieważ chyba przy każdym nowym rodzaju pożartej... Ło, wielkie dłonie. Super. Postawa kung fu i do boju. Uzyskano pnącze. Zobaczmy. Ale ekstra. Wow, ale fajne. Dobra. Nie wiem co prawda, jak to ma tak jakby wyglądać, jeżeli chodzi o rodzaj broni. Kurde. Nie wiem za bardzo, jak tego używać jeszcze. Będzie trzeba pójść na jakiś dach i to przetestować. Okej, którędy? Aha. Dobra. A ja jestem jednym z was, więc chillaucik. No co wy gadacie? Aha, okej, spoko, że się sam przemienił. Przytrzymaj. Ale super. O panie! To jest dopiero jazda. Nie uważacie? Kurde, serio, dobra, już mi się podobają te pnącze. Tak, engaged. O tak. Co jest? Jak miażdży. Dobra, ucieknij przed alarmem. Nie muszę się bawić w żadne walki, mogę po prostu sobie nawiać. <laughs> Jej, ale ten ulepszony atak miażdży, serio. Miałem przez chwilę moment, miałem... O, dobrze. Miażdżymy, jeszcze jeden. Ekstra. <laughs> Ale to było super, dobra. Jaram się tą nową bronią. Chill, tylko kim jest doktor Bellamy? Zacznę jeszcze, może powiem chwilę o tym, jakich mamy sojuszników. W pierwszej misji, której wam nie pokazałem, odwiedziliśmy starego, znaczy starego, nie względem wieku, tylko względem znajomości z nami, kapłana, który był kapelanem naszej parafii. Jest to doktor, nie doktor, tylko, kurde, tylko ojciec Guero, czy tam Guera, który pozostaje naszym sprzymierzeńcem. Dobra, nie będę robił tych wszystkich pierdół związanych.
związanych z, no wiadomo, z rekordami. Tym się zajmę już, jak będę grał sobie sam. Chyba że będzie trochę czasu. Trochę czasu oczywiście względem głównego wątku. A, okej, już rozumiem, jak się tutaj szybuje. Okazało się, że trzeba to połączyć z shiftem. Tylko co teraz? Czy robimy R czy G? Pewnie jedno to jest Blackwatch, drugie to Gentek. Spróbujmy z Gentekiem, bo Gentek ma coś wspólnego z genami, a to z kolei być może zwiększy nasze możliwości bojowe, które obecnie są jeszcze na, przyznaję, dość nikłym poziomie. Wkurza mnie tylko odrobinę to, że zawsze się Heller przemienia w swoją postać na tych wszystkich filmach. Ale jestem ciekawy, co oznacza R na minimapie, bo logicznie powinno to być B jak Blackwatch. W ogóle dla osób, które nie wiedzą, czym jest Blackwatch, jest to właśnie w ogóle cała ta gra jest tak dla mnie jakby fantastycznym nawiązaniem. Chwila. Okej. Jest fantastycznym nawiązaniem do filmu Jestem Legendą. O nie. Ekstra, spoko. Zwłaszcza... O wow, tu można jeszcze to szybowanie przedłużać poprzez umiejętne posługiwanie się shiftem, widzicie? I teraz do przodu. Tak, dlaczego do akurat Jestem Legendą? Dlatego, że są te strefy różnego zagrożenia. I wiem, że może kwestia nie jest jakoś specjalnie jedynie przypisywana filmowi. Niemniej jednak jest to pierwszy film, jaki oglądałem i traktował o problemach dużego miasta z wirusem. Dobra, wypadałoby się jeszcze trochę podregenerować. Stać mnie na to, żeby szerzyć zamieszanie na dole? Stać mnie. Potrzebujemy całego życia. Tylko że zwykli cywile dają nam dość mało energii. Dobra, tyle nam wystarczy. Wracamy na top budynku i jedziemy.
Właśnie, stary, nie opieraj się w końcu, masz Hellera, który ci pomoże. Zabij strażników z Blackwatch. Nie ma sprawy. Z przyjemnością pozabijam tych. No co ty. Wow, rakieta. Dobrze. Dobrze, właśnie, na te grupy przeciwników ta umiejętność jest serio ekstra. O tak. Spróbujmy z tymi pnączami, bo to wydaje się być dobra broń. Super, rozwalony czołg i to wszystko. No i git. Właśnie. Ua. Ekstra. Jesteś mój. Dobra. I to byli chyba już wszyscy. Ucieknij przed alarmem. Nie ma sprawy. Aha, i teraz jeszcze musimy użyć strefy. O, super. Co to za idiotyzm. Uciekać na chwilę tylko po to, żeby zaraz wrócić z powrotem. Niech im tam już będzie. W końcu twórców sprawa, jak bardzo podchodzą do realizmu, ale skoro już rozwaliłem całe podwórze i pożarłem tego kolesia, to teraz chyba byłoby trochę dziwne, gdyby nagle ziomek powstał z martwych i zaczął penetrować ich bazę. Tak jest!
Ekstra! Nie będzie takiej jazdy. Potrzebuję ich. Awesome. Tu mamy jeszcze jakiegoś z DNA. Jesteś mój. O tak, idealna ucieczka. I teraz jeszcze skaner dłoni, żeby przejść do sali eksperymentów. Powiedzmy, że daruję sobie już wykańczanie tych... Wow, tak jest! Czymkolwiek jesteś, będziesz mój. O tak. Tylko... Spoko. Wow. Tylko chill, że nie mam kogo pożreć. Będzie marnie. God damn it. Dobra, weźmy sobie jedną z tych broni. O tak. Git. Dobra. Czyli, że mamy tyle życia, co kot napłakał, ale trzeba sobie z tym poradzić. O tak, proszę, tylko teraz bez żadnej zwiechy. Super. O tak. Gdzie są jeszcze te bronie do użycia? Tu jesteście. Tak. Tylko nie wziąłem ich. Ale chill. Lepiej wiej, stary. O, fuck. Dobra, chyba podejście numer 2 do tego kolosa. I myślę, że też tym ziomkiem skończymy naszą dzisiejszą grę. Dobra, teraz będzie prościzna. Chwila, bronię. O tak! W rzeczy samej. Super. Dobra, skończyła się pierwsza broń. No jak? Już uniknąłem. Ale oszustwo.
No i chyba to będzie już tyle. Okej, on jest do pożarcia. Ej, git. No i widzieliście, nie było takie trudne, po prostu zlamiłem, bo się bałem o swoje życie. I to mi da może takie wielkie młoty zamiast rąk. Nie, to jest tarcza. A nie. Wow, ciekawe co to. Kontrol. Wow. Mi się bardzo podoba. Dobra, poczekamy sobie, żeby zdobyć premię. Wow. Super. Okej. Poczekajmy sobie jeszcze chwilę. Okej. Super. Dobra, uzyskaliśmy jakieś bonusy od premii za to, że... Właśnie, nie zgadnijcie, za to, że robiliśmy to, co nam kazali. Którędy się stąd wydostać? Pewnie tamtędy, skoro tam właśnie nam blokowali przejście. Och tak, i ty moje próby wejścia każdą możliwą drogą. No błagam. Wreszcie. Okej. Nie, mam tylko opuścić strefę testów. No i git. Dobra. Słuchajcie, na razie to jest koniec. Być może wrzucę coś jeszcze, a nawet dzisiaj. Okej, od razu po tej walce. Super. Opuszczamy strefę testów i jak tylko uda nam się... Okej, no to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.